Siema, z tej strony cegła ce, dzisiaj robimy pytanie czy wyzwanie. No, zadaj mi.
Pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Hardcore czy norma?
No, może być. Cokolwiek.
Zjedz chociaż trochę cytryny.
Dobra. Przyjdę tutaj z cytryną, zatrzymaj.
No więc jest. A co ze skórką? <laughs>
Uj! Ej! Z skórką to jest takie niedobre.
No to po co jadłeś tą skórkę? Ty to w ogóle dotknąłeś?
Tak. Ugryzłem akurat skórkę.
O Boże, nie przesadzaj, to nie jest najgorsze.
Pestka. Ej, będę miał teraz cały czas posmak cytryny, bo mam tą cytrynę na masce.
<laughs> Co?
Postaram się to zjeść. No, nie da rady, bo... Postaram się to zjeść, ale bez kamery, bo muszę zdjąć maskę.
Okej.
Zatrzymaj.
No i zniknął.
Zjadłem tą cytrynę, wyssałem z niej cały sok, ale po prostu musiałem zdjąć maskę, bo nie da się w masce. I mam ją całą poplamioną. Dobra, zadaj.
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Pytanie? Hardcore czy norma?
Hardcore.
Dlaczego wstydzisz się widzom pokazać twarz?
Proste. Nie wstydzę się, ale nie mogę. No po prostu mama mi nie pozwala pokazywać twarzy publicznie.
Okej. Pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Hardcore czy norma?
Hardcore.
No to ja ci dam taki leciutki hardcore.
Mhm.
Chciałabym, żebyś z jednej z tych misek wypił przynajmniej połowę tej wody.
Mhm.
Dasz radę?
Mhm. Daj, zrobię teraz.
Chociaż w sumie nie możesz, bo...
Zrobię, odwrócę się.
Okej.
Patrzcie, nagraj tu. Tu nic nie ma, nie mam gdzie tego wylać. I tutaj nie będzie żadnego cięcia. Kładę tu miskę. Weź mnie z tyłu. Z tyłu mnie weź. Zdejmuję maskę.
Okulary i piję. To jest kranowa.
Boże, Maciek. Smacznego. Dobra, już wystarczy. Nie powiedziałabym, nie mówiłam, żeby to była cała. Serio wypiłeś całą.
Jezu, mój brzuch jest taki pełny. Uuu. Ej, zostawcie za to łapkę w górę. Ja się tak niby ten pytanie czy wyzwanie, super gitara. Zjadłem cytrynę i jeszcze mam całą maskę brudną od tego. I cały czas mam posmak cytryny i tego niedobrego, gorzkiego smaku. Wypiłem całą kranówę. Dobra, sieradowicka kranowa może jest dobra, ale ostrowska już nie.
<laughs> Co?
W sensie, ja nie lubię kranówek z miasta. No, wypiłem całą. Miałem pół, ale to jest hardcore. No dawaj, kolejne.
Kolejne. Okej.
Do 5 dojdziemy.
Pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Hardcore czy norma?
Hardcore.
Włóż. No nie, w sumie nie możesz, bo masz maskę, ale dobra.
Ale co? Co mam włożyć?
Nieważne, masz maskę, a ja ci zadaję.
Powiedz, ja to zrobię.
<laughs> No dobra. No to włóż 15 boróweczek do swojej buźki, a następnie to zjedz.
Dobra, na luzie. To jest easy.
Ale naraz oczywiście.
No wiem, to jest easy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O Boże.
Te borówki są jeszcze niedobre. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15.
<laughs> Smacznego! Jak? Czujesz się bardzo pełny, czy tylko pełny? Jeszcze po tej wodzie.
Przeszło mi. Kolejne.
Kolejne?
Kolejne.
Pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Hardcore czy norma?
Hardcore. Hardcore.
Okej.
No więc na koniec pomyślałam sobie, że może być to duży hardcore, dlatego mam dla ciebie bardzo duże wyzwanie.
No.
Wyjdź na dwór i zrób gwiazdę.
Dobra, spoko. Cięcie i widzimy się na...
Idziemy sobie na dworek.
No już.
No, ale zrób gdzieś na trawie dla <laughs> twojego bezpieczeństwa.
Nie no, zrobię na asfalcie dla was. Patrzcie, robię to dla was teraz. Jak się wywalę, to...
Tylko nie potłucz okularów. Wow.
Wow. I teraz rzecz specjalnie dla was. Staram się zrobić salto. 3, 4.
<laughs>
Nie no, to się boisz, nie? Nie ma szans. Czekajcie. Zrobię gwiazdę stąd. Albo zrobię tak salto. Tak. To było dla was. Elo.